Siema widzowie, tutaj Szum. Dzisiaj stworzymy sobie imperium, oczywiście iberyjskie, czyli Iberian Union. Zrobimy je Hiszpanią. Ja wam bardzo dziękuję za 1000 subów, w ogóle jesteście super. Zasubskrybujcie, bo lecimy teraz w sumie po 2000 i po 10, no nie wiem po ile teraz. Pamiętajcie, że w sobotę jest długi live, więc serdecznie zapraszam z okazji 1000 subów. Więc w sumie możemy zaczynać, jest grupa na Discordzie, link w opisie. No i lecimy. Tak jak mówiłem, zagramy sobie Hiszpanią, więc sobie wchodzimy w współczesny świat i bierzemy sobie Hiszpanię oczywiście. Tryb legendarny i klasyczny. No i dobra, myślę, że to nie będzie jakieś super trudne. Iberian Union to jednak nie jest zbyt duże w sumie. Potrzebujemy Portugalię, kawałek Francji, Andorę, no i głównie Włochy. No i dobra, w sumie to możemy teraz zaczynać. Ale widz mi podesłał w ogóle taki pomysł, żeby wszystko tutaj dać sobie na maksa. A nie, najpierw trzeba uzbierać 100 tysięcy, to poczekajcie. A, jeszcze zapomniałem powiedzieć, że Gibraltar potrzebujemy, ale to już w sumie jest mniejsza część tego wszystkiego. Dobra, uzbieraliśmy te 100 tysięcy i teraz mieliśmy podnieść sobie to na maksa wszystko i inwestycje chyba na maksa miały być. Zróbmy tak, żeby to było w miarę porówno. Jakoś tak. I teraz to po prostu tu zacznijmy tracić. Tylko chciałem zrobić tak, żeby to było faktycznie na maksa. No dobra, to w sumie wtedy badania nam nie idą. Ale git. I teraz czekamy, aż to wszystko stracimy i powinniśmy dużo więcej zarabiać. Zobaczymy. Wtedy jakoś 5000 zarabialiśmy. No a teraz będziemy zarabiać, uwaga, no w sumie, a w sumie dużo więcej, no 5000 ileś. Więc tip działa, polecam wam to. No ale niewiele więcej zarabiamy w sumie. I myślę, że naszym pierwszym celem to w sumie może być Andora i Gibraltar. Gibraltar jest bliżej, dlatego najpierw będzie Gibraltar. Zależy bliżej czego, ale chodziło mi o to, że bliżej Madrytu. Więc robimy sobie jednostki tutaj, nie wiem, 9000 na pewno wystarczy. Wypowiadamy wojnę, lubię Luksemburg, ale trudno. Wytłumaczcie mi, to jest połączone. Spoko, jakby, nie no, naprawdę super. Dobra, no i bierzemy sobie cały ten Gibraltar, bo w sumie potrzebujemy cały. I lecimy teraz z tymi jednostkami do Andory. W ogóle czy mi ktoś wytłumaczy, dlaczego cała Katalonia jest tak słabo jakby zasymilowana? To tak chyba nie powinno być, nie? Czy powinno? Nie wiem, w sumie nigdy tak nie miałem. W ogóle nigdy nie grałem chyba ten Hiszpanią, więc ciekawe, gram w tą grę już rok. Gdzie wy idziecie? Czemu wy nie idziecie? Halo?
Idźcie, idźcie. Dobra, pielgrzymi doszli, także dajemy sobie tutaj punkcik. Nie wiem na co, wpływ z produkcji. Niech będzie. I teraz wypowiadamy wojnę sobie oczywiście Andorze. Dobra, więc w sumie możemy od razu zaatakować, żeby nie było. Bardzo łatwo poszło, więc bierzemy rozejm. Jedna gwiazdka tylko ma ta prowincja. Więc to tak trochę średnio. Mamy dość dobre relacje w ogóle z Francją, więc w sumie no dobrze, bo chyba Francji nie będziemy musieli podbijać. Ogólnie z wszystkimi mamy dobre relacje, bo starałem się poprawić relacje z różnymi państwami. Także spoko. No i teraz chyba będziemy musieli podbić jakąś Portugalię, dlatego też wszystko do Madrytu daję i trzeba pozbierać na to trochę pieniędzy. No więc no chyba nie pozostało mi nic innego, tylko zbierać te pieniądze. Co jest w ogóle, widzę, mamy jeszcze takie jakieś słabe zadowolenie. Dlaczego? Co ja za scenariusz wziąłem? Halo? Dlaczego tak jest? Wszyscy mają normalne, a my takie słabe. What the hell? Co? Wytłumaczcie mi, widzowie, dlaczego. Czy Hiszpania ma tak zawsze? Bo ja teraz to muszę teraz sobie oczywiście wszystko naprawić festiwalami. Gdzie to jest? Chwila, zadowolenie to powinno być. No i super, przegapiłem. Dobra, jest. No i teraz patrzcie, jakie ja mam słabe zadowolenie. Nigdzie nie mam 60%. Co to jest w ogóle? Tak nie powinno być chyba. No nie wiem, mam coś zmienione czy co? Dobra, widzę, zostało ostatnie miasto w zasadzie Girona, tak to się chyba czyta. No i w sumie to mamy wszystko, teraz powinno być stabilne i zobaczmy, jak rośnie to zadowolenie. Już mamy 72%, 75%, no i teraz to już jest normalnie, nie? To już <laughs> wygląda dobrze, a nie, że mieliśmy w Madrycie takie małe zadowolenie. Ryzyko rewolucji? No, co jest nie tak? Wytłumaczy mi to ktoś? To co ja mogę zrobić? Pieniędzy do wysłania. A co ja robię? Wspieram bunt? Co? Ja mogę wspierać buntowników w moim państwie? To jest nienormalne. Ja nie... Co jest nie tak z tą grą? Dobra, w sumie to mamy już dużo pieniędzy, więc za chwilę będziemy mogli atakować. Dobra, widzę, myślę, że tyle jednostek spokojnie powinno mi wystarczyć. Więc w sumie to możemy od razu zaatakować Portugalię. Co prawda mamy z nimi dobre relacje, bo wcześniej je poprawiałem. Ale myślę, że to nie ma większego znaczenia i że nie będzie mieć to jakichś złych konsekwencji. Więc można zaatakować po prostu bez żadnego po prostu myślenia, no. Po prostu atakujemy, tak? No i nie ma większego problemu. Ojeny, ty z Lizbony dużo poszło teraz. Ale git, myślę, że sobie jakoś poradzimy. Wszystko do brzegu bym wolał tutaj zrobić. Aha, dużo tam jednostek było. Wszędzie jest dużo jednostek, więc w sumie ciekawie to się zapowiada. Ale dobra, możemy w sumie teraz na tą Lizbonę pójść i może nam się uda. Udało się. No i teraz tutaj zostało nam podbić te dwie prowincje, gdzie dużo mają. Aha, dobra, zapomniałem. Jednak nie tylko dwie prowincje, bo oni tutaj mają te wysepki. Tutaj stąd jest w ogóle Ronaldo chyba, więc taka ciekawostka.
Dobra, no więc po prostu sobie podbijamy. No i się udało, więc bardzo fajnie. Wracamy w takim razie do Lizbony i bierzemy rozejm. W takim razie, widzowie, teraz będziemy mogli zaatakować Francję, bo widzę, że sobie średnio radzą z Włochami, ale my z nimi mamy bardzo dobre relacje. Więc w sumie nie wiem, jak to zrobić bezpiecznie. W sumie dwa państwa, które my potrzebujemy, się ze sobą biją, a z oboma mamy bardzo dobre relacje, więc w sumie no nie wiem, jak to ugrać. Może można by spróbować w sumie kupić te prowincje, ale raczej by się nam nie udało. Więc po prostu zróbmy dużo jednostek. Dobra, widzę, mamy już wystarczającą liczbę jednostek, więc ślijmy im po prostu dużo zniewag i wysłałbym im ultimatum zamiast się bić, bo w sumie bez sensu jakby ich atakować, tak myślę, więc po prostu takie ultimatum bierzemy. Zobaczmy w ogóle, którą my prowincję potrzebujemy. Tylko tą jedną, więc może by się zgodzili. O jedno, nie tu. Wysłamy ultimatum w takim razie i zobaczymy, jak to nam pójdzie. Bierzemy tą jedną prowincję i uwaga, nie zgodzili się, no to proszę bardzo, macie wojnę. Tą jedną prowincję podbijmy i tyle w sumie, nic więcej nie potrzebuję. Dokładnie, się zgodzili nagle. Więc teraz te wszystkie jednostki chyba by mogły pójść na Włochy w takim razie, bo co innego by nam pozostało do podbijania. Więc najpierw zobaczmy w ogóle, co my potrzebujemy. W zasadzie to całą tą połowę Włoch i te dwie wysepki. Sycylia to jest chyba, a tej drugiej to nie znam nazwy. Więc po prostu trzeba teraz wszystkie nasze jednostki do Barcelony, tak myślę. Będzie najłatwiej. I po prostu je tam wyślemy. Widzowie, armia już jest na wodzie, więc myślę, że można by od razu wypowiedzieć wojnę. Więc po prostu to zróbmy. Połowa tych jednostek niech pójdzie, w sumie więcej niż połowa nawet. Wysłałbym tu tak, nie wiem, z 40 tysięcy, 4 tysiące na te wysepki by mogło pójść. Myślę, że więcej tam nie będzie potrzebne akurat, więc po prostu to jakoś musimy wszystkie te jednostki dobrze rozdzielić, żeby to wszystko poszło po naszej myśli. Właśnie, mówiłem o rozdzielaniu, a zapomniałem zaatakować tutaj, więc no tak trochę średnio, ale git. Można tutaj, w sumie może to nam się udać, bo jak oni mają wojnę teraz z Francuzami, to mamy bardzo dobrą sytuację, bo w sumie to nie będziemy mieć oporu. Gorzej jak Francuzi nam za dużo podbiją. Te jednostki można... Dobra, w sumie to je tu zostawmy. Niech sobie będą, a my tutaj lecimy po prostu po te kolejne prowincje oczywiście.
Mam nadzieję, że to się nam uda, bo jak oni będą mieć jakąś większą armię gdziekolwiek, to niestety jest po nas, bo my tutaj nie zrobimy jednostek, nie? Więc no, mam nadzieję, że to się uda. Chociaż nie wiem. Przypominam, że w sobotę jest długi live, więc polecam wbić. Pewnie będziecie ustalać o jakiej godzinie. Pewnie będzie ankieta po tym filmie. Chwila. Jakie my jeszcze potrzebujemy? Prowincje. Wszystkie mamy. Dobra, to można wziąć rozejm. Bez tej prowincji i bez tych dwóch. Więc weźmy w sumie, niech mają. Może, mam nadzieję, że się uda w ogóle wziąć ten rozejm. No właśnie, potrzebujemy więcej podbić. Więc no po prostu podbijmy, bo wasala nie chce mi się robić, bo wtedy będę mieć za dużo podbitego. Więc po prostu podbijmy wszystko w takim razie. No i elegancko to nam pójdzie. Z Francją mamy ciągle dobre <laughs> relacje, nawet pomimo tego, że zabraliśmy im tamtą jedną prowincję, więc dość ciekawe. Pewnie teraz Francja weźmie sobie te wszystkie prowincje. No właśnie. Ja nie wiem, czy nam to wszystko wystarczy teraz, żeby wziąć wszystkie prowincje, które my potrzebujemy. To chyba było bez tego, bez Naplesu, sprawdzę. Dokładnie tak, więc po prostu tak to sobie weźmiemy. Ta, i teraz będzie na 100%. Myślę, że tą wyspę w ogóle można całą, będzie to chyba lepiej wyglądać. No i weźmy sobie wasala, będziemy mieć przynajmniej. No i dobra, można teraz wziąć to sobie. No i chyba mamy tyle, ile potrzebowaliśmy. Dokładnie tak. Więc stwórzmy teraz sobie Iberian Union. No i w sumie, ej, w ogóle jaka ładna flaga jest. Wow, nie wiedziałem, że taka fajna będzie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba i łapkę w górę. Lecimy po 2000 subów. Dziękuję za 1000. Grupa na Discordzie w opisie. Siema.